Siemanko, z tej strony Mailo i dzisiaj wam przedstawię mega epicką modyfikację o nazwie Airship. A więc przejdziemy do normalnego widoku. Tak, to jest ten nasz Airship. Jeśli widzicie, jest to balon, bo ta gra dodaje nam do tej modyf- ta modyfikacja dodaje do naszej gry trzy rzeczy. Pierwszą jest ten balon. Proszę. Tutaj macie, dodaje nam taki balon, potem engine, a potem airship. I jeśli wam, jeśli chcecie skraftować taki balon, to macie tutaj, jak to się kraftuje i jak tym balonem latać. Otóż tak, wsiadamy do niego prawym przyciskiem myszy i on automatycznie pobiera od nas jeden węgiel. Wznosimy się i latamy, więc kierujemy myszką W A S D oraz shiftem i spacją. Tak, modyfikacja jest naprawdę epicka, ponieważ to zużywa bardzo mało materiałów, ale jest za to bardzo dobrym transportem. No. Jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie i łapkę, i łapkujcie. Ja się z wami żegnam, balon się z wami żegna. Na razie i cześć. I mam jeszcze dla was jedną ciekawostkę, żebyście nie płakali, ponieważ jest z tym modem tak, że, że pokażę wam. Czasem nie pojawia się ten oto taki kijek, tak jakby, więc dlatego radzę wam, jak pierwszy raz postawicie swój balon, żebyście go położyli na trawie, bo wtedy na pewno wam się pojawi ten kijek. A więc tak, drugi raz się żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie i cześć!